Witam Państwa serdecznie. Witam serdecznie naszego gościa, którego tutaj zaprosiliśmy, czyli pana Dariusza Klimczaka, członka Zarządu Województwa Łódzkiego. Dzisiejsze spotkanie jest kolejnym ze spotkań, które już organizowaliśmy. Co prawda mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze ktoś dotrze, frekwencja nie jest za duża. Ostatnio była dość, dość większa, może aura spowodowała dzisiaj, że, że jest kilka osób mniej niż było na ostatnim spotkaniu. Temat spotkania i cel myślę, że Państwo doskonale znacie. Chodzi o, chodzi o kolej, a konkretnie chodzi o dojeżdżające osoby do, do Warszawy i okolic Warszawy z miejsca Skierniewic, ale też i nie tylko ze Skierniewic i wszystkie problemy, które się z tym wiążą, tak? Po ostatnich spotkaniach udało się stworzyć pismo, które zostało wysłane tutaj do urzędu i też do przedstawicieli kolei. Pewne rzeczy, pewne rzeczy, które, czy pewne problemy, które zostały tam ujęte, no dzisiaj jakby widzimy, że one są rozwiązane, ale ja zaproponuję taką formułę, abyśmy, aby to spotkanie właśnie przebiegało w ten sposób, iż jest to luźna rozmowa z Państwem, rozmowa o tych wszystkich problemach, a spotkanie ma się skończyć też takim dokumentem, który będzie odzwierciedlał te problemy i, i bolączki, z którymi się Państwo na co dzień spod-, z-, zmierzacie, znaczy no, zderzacie, bo taka jest prawda. I, i aby to pismo później, prawda, trafiło znów do urzędu i staramy się, aby zostało przynajmniej część tych problemów, a może się uda wszystkie, zobaczymy, jakie one będą, zostały w przyszłości rozwiązane. W piśmie, które zostało jakby tutaj przez poprzednią grupę osób, ponieważ <clears throat> to było kilkanaście osób, które się, które tutaj też jakby taki dokument stworzyły. Głównie było o to, aby były honorowane bilety we wszystkich pociągach. Były też postulaty o to, aby pociągi, które są dzisiaj są przepełnione, można było przynajmniej, nie wiem, o jeden skład zwiększyć, tak, żeby no przynajmniej chociaż trochę było luźniej w tych pociągach. Była też mowa bodajże o jeszcze jednym pociągu, który, który w tych naj-, największych godzinach szczytu, czy godzinach największej, największej ilości osób dojeżdżających do Warszawy był podstawiany.
Ja chciałem podziękować panu radnemu Jażdżykowi za zaproszenie na to spotkanie osobom, które interesują się tą, tymi problemami związanymi z komunikacją kolejową na linii Skierniewice-Warszawa. Ta sprawa z mojego punktu widzenia jest nie tylko ważna tutaj dla mieszkańców samego miasta Skierniewice, ale także osób, które także tutaj dojeżdżają, żeby wsiąść do pociągu. Sam zresztą po pierwszym naszym spotkaniu, które odbyło się w wakacje, Kilka, kilka dni, kilka tygodni później usłyszałem o dyskusji, która przetoczyła się także w powiatach ościennych, które są zainteresowane bardzo żywo usprawnieniem tej komunikacji. Ja mówię ogólnie o komunikacji, bo problem jest bardzo głęboki i miałem okazję się z nim zapoznać. Oczywiście ja w zarządzie województwa zajmuję się sprawami polityki społecznej i zdrowotnej przede wszystkim, natomiast także z powodu tego, iż jestem radnym sejmiku właśnie z okręgu wyborczego Skierniewice, uważam, że nad tą sprawą nie można przejść obojętnie i nie wolno zostawiać jej tylko tym osobom, które stricte zajmują się sprawami komunikacji oraz kolei. Na samym początku bardzo duża była dezinformacja, jeżeli chodzi o dotykanie problemów i próbowanie ich naprawiania. Na pierwszym spotkaniu, w którym uczestniczyliśmy, tak naprawdę uczyliśmy się wszystkich tych kwestii osoby. Ja mówię o osobach związanych z tą grupą, która tak naprawdę nadaje ton wszystkim informacjom, informowaniu innych osób oraz instytucji za to odpowiedzialnych. Wiele spraw uległo uporządkowaniu. Część tych postulatów, które Państwo kierowali, nie tylko w tym piśmie, o którym tutaj mówiliśmy, bo to było, z tego co pamiętam, jakieś chyba jedno pismo. Pismo bardzo ważne, bo wywołujące temat. My jako samorząd województwa łódzkiego uczestniczymy oczywiście w tej komunikacji. Mamy swoje udziały w przewozach regionalnych. pięć przecinek siedem procent udziału w przewozach regionalnych. Temat dotyczący tej spółki ma swoją historię i tak naprawdę w punkcie, w którym dzisiaj się znajdujemy, sytuacja zupełnie inaczej wygląda niż miało to miejsce w lipcu czy w sierpniu, kiedy spotkaliśmy się w Skierniewicach, próbując pomóc tym wszystkim, którzy naprawdę mają wielkie kłopoty w dotarciu do Warszawy, dotarciu do pracy. Zmieniła się sytuacja o tyle, że została, została przynajmniej na początek zahamowana, bo nie chciałbym powiedzieć zmieniona koncepcja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie przewozów regionalnych. Przewozów regionalnych, które są oczywiście jednym z przewoźników, które, o których tutaj mówimy. Aby usprawnić funkcjonowanie w tej spółki, do której chociażby nasz samorząd województwa dokłada, czyli finansuje różnicę między przychodami a rozchodami w wysokości kilkudziesięciu milionów złotych rocznie. W tym roku to jest pięćdziesiąt dziewięć, a najprawdopodobniej będzie sześćdziesiąt pięć milionów złotych rocznie, które dokładamy tylko do tych naszych pięć przecinek siedem procent. Mówię to w tym kontekście, ponieważ na Bynajmniej na tamtych spotkaniach, ale w wielu dyskusjach była mowa o tym, że linia Łódź-Warszawa jest jedną z najbardziej dochodowych, a może warto użyć słowa rentownych linii w kraju. Natomiast na pewno nie jest dochodowa w znaczeniu tego słowa, że przynosi zysk. Po prostu przynosi najmniejsze straty. Tak samo jest, jeżeli chodzi o innych przewoźników, których chciałbym tutaj właśnie tylko w sposób grzecznościowy się wypowiedzieć, bo samorząd województwa łódzkiego nie ma żadnych udziałów w tych spółkach, a tutaj mowa jest chociażby o, chociażby o samorządzie województwa mazowieckiego i przewo-, kolejach mazowieckich, które do samych przewozów na terenie województwa łódzkiego rocznie dokładają przynajmniej jedenaście milionów złotych. Tych przewoźników mamy kilku. Państwo, którzy jeżdżą tymi pociągami, na pewno, na pewno mają swoją ocenę każdego z nich. Od tamtego czasu zaczęliśmy, zaczęliśmy próbować naprawić ten stan sytuacji, a przede wszystkim rozpoznać, dlaczego tak się dzieje, rozpoznać po to, abyśmy mogli trafnie kierować prośby do osób, które decydują o stanie faktycznym. Zaczęliśmy od pism. Także dziękuję za to pismo, które zostało skierowane do mnie, ponieważ mogłem zwrócić uwagę różnym instytucjom na problemy, które dotykają pasażerów podróżujących chociażby ze Skierniewic do Warszawy. Część spraw, o których mówił pan radny Krzysztof Jażdżyk, udało się naprawić, natomiast wszyscy wiemy o tym, że zmieniają się rozkłady jazdy i zmienia się stan faktyczny, jeżeli chodzi o remont na tej linii. Możemy różnie oceniać te działania, które zostały dokonane zarówno przez spółkę P L K, jak i poszczególnych przewoźników. Natomiast myślę, że warto podkreślić, w jaki sposób przeprowadzany był remont. Z mojego punktu widzenia tę, tę inwestycję można było inaczej zorganizować i myślę, że to jest zdanie także kilku innych osób. Niebawem, bodajże od pierwszego lutego, od kiedy zmienia się rozkład jazdy? Od, od pierwszego lutego. U niektórych przewoźników nastąpią zmiany i y, chociażby z informacji, które posiadam od Kolei Mazowieckich, nastąpi na pewno poprawa i ta poprawa będzie widoczna do kolejnej zmiany, jeżeli chodzi o harmonogram procesu inwestycyjnego torowego na tej linii i przynajmniej do początków marca będzie na pewno odczuwalna ta zmiana. Bo ja chciałbym się ustosunkować do tych informacji, które ja czytam, które Państwo sygnalizują, czy na portalu, czy w wypowiedziach medialnych. Przy tej okazji chciałem bardzo podziękować tym osobom, które zajmują się tym tematem, a temat był niedostrzegalny przez cały okres remontów, bo dzisiaj spotkaliśmy się w Skierniewicach, a wiemy, że inne części tego województwa także, także to przeżywały.
Wiele lat.
Żeby, żeby tutaj mówić po kolei. Wynotowałem sobie kilka spraw, które dotychczas były przez Państwa poruszone. Między innymi była kwestia już dzisiaj poruszona, czyli wzajemnego honorowania przez wszystkich przewoźników biletów na linii Skierniewice-Warszawa. Bardzo często pojawiał się przystanek bardzo konkretny, czyli Warszawa Wschodnia. W całym okresie modernizacji tej linii kolejowej, czyli oby się sprawdziło do listopada dwa tysiące piętnastego roku. I to honorowanie, o którym tak, tak często mówimy, ono jest ustalone do trzydziestego pierwszego stycznia tego miesiąca. Dzisiaj jest szesnastego stycznia, od dnia wczorajszego. Nie wszystkie, nie wszyscy przewoźnicy równocześnie, ale chociażby od dnia wczorajszego Koleje Mazowieckie odbywają kolejne spotkania, w których zabiegają o kolejne honorowanie tych biletów. Oczywiście między kolejami, przewozami regionalnymi, Intercity. Pamiętam taki ciekawy postulat, który także mnie zainteresował i o którym rozmawiałem z poszczególnymi, no, poszczególnymi instytucjami. Ja nie chciałbym tutaj powoływać się na, na konkretne rozmowy, bo tych rozmów naprawdę było dużo. Ja zrezygnowałem z pisania oficjalnych pism. Tak naprawdę po jednym piśmie, gdzie, gdzie w ważnej sprawie odpowiadają osoby, które odpowiadają osoby, myślę, że powinny inne osoby odpowiadać niż no, ze względu na rangę tej sprawy. Natomiast w tym w jednym z postulatów była, był Państwa głos o tym, aby w ramach rekompensaty tych licznych nie, u, u, niedogodności, które spotykają Was podczas podróży do pracy, obniżyć cenę o dwadzieścia pięć procent. Sprawdziłem tę sprawę i rzeczywiście przewoźnicy zainteresowali się i brali pod uwagę właśnie taki argument i, i niektórzy z nich, na pewno Koleje Mazowieckie, wystąpiły do polskich linii kolejowych o obniżenie pięćdziesiąt procent stawek dostępu do torów. Natomiast pod, spod, Koleje Mazowieckie spotkały się z odmową i tak naprawdę, tak naprawdę także nie są w stanie obniżyć cen biletów. Pojawiały się także od samego początku, od pierwszego spotkania naszego, kwestie dotyczące wydłużenia składów pociągów, co oczywiście miało zas-, Zapewnić dostęp do miejsc siedzących. I, i każdy przewoźnik inaczej reaguje, bo na przykład nie wszyscy posiadają właśnie taki sam tabor, takie samo, takie same wagony, niektóre, niektóre są bezprzedziałowe, także to wiąże się z określonymi kosztami, ale także obciążeniem linii. Każdy, kto się zwracał w tej sprawie chociażby do właściciela torów, musiał się, musiał się liczyć z tym, że uwzględniane są, uwzględniane są wszystkie także przepływy, potoki pasażerów na tej linii. I każdy odcinek, który był modernizowany, był w innej sytuacji. W sierpniu pis-, pisząc pismo, chociażby na przykład przez Koleje Mazowieckie, można było spotkać się z inną odpowiedzią, kiedy pisał inny przewoźnik, tak jak przewozy regionalne, dwa miesiące później. Ja także analizowałem te odpowiedzi i wydawało mi się to niespójne. Natomiast każdy, każdy fragment modernizowany po-, posiada inne właściwości i właściciel torów musi na to zwracać uwagę. Często podczas tych zwykłych spotkań i dyskusji z osobami, które także nie tylko na spotkaniach, ale w rozmowach indywidualnych spotykałem, żaliły się, że to jest nieczytelne, niezrozumiałe, w zupełnie sposób jakiś dziwny te odpowiedzi wpływają na komfort tych przewozów. Także spotkałem się z takimi argumentami, bynajmniej czytałem w prasie, aby te wagony, w których przedziały są sześcioosobowe, zamienić ośmioosobowymi. Także zwracałem się do, do niektórych przewoźników właśnie w tej sprawie i, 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 i tak, tak naprawdę takimi wagonami, z tego co dobrze sobie przypominam, tylko P K P Intercity dysponuje i przeważnie one są wymieniane właśnie, żeby poprawić ten komfort. Ja rozumiem, że zwiększenie liczby miejsc siedzących w przedziale wpływa ogólnie na ilość miejsc. Nie zawsze jest to możliwe. Także jak rozmawiałem z osobami, które także w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Łódzkiego zajmują się sprawami przewozów i kolei, zwracają uwagę na różnego rodzaju argumentacje, dlaczego akurat nie można zmienić liczby wagonów, czy, czy w przypadku bezprzedziałowych całych zestawów. To nie tylko wiąże się z kosztami, ale także i z opłatami, zupełnie inne opłaty są, ale także ze zezwoleniami. Kiedy my na przykład będziemy gotowi na taką zmianę, nie zawsze na, na taką zmianę gotowy jest ten akurat odcinek remontowany, który, po którym chcemy przejechać. Jeżeli chodzi o tutaj zakwestionowaną kwestię potrzeby informowania o, Na temat przyczyn postoju, przewidywanego czasu. To jest jedno chyba z najbardziej częstych uwag, które ja bynajmniej widzę w internecie, czytam w prasie, widzę w mediach. Być może to czasem jest sprawa, która może już nie wpłynąć na to, czy zdążymy, czy nie zdążymy do pracy, natomiast na samo planowanie sw-, swojego dnia jest bardzo ważne. Ja mam info-, mam deklarację ze strony Zarządu Kolei Mazowieckich, że jeżeli są takie sygnały, że bardzo często pojawiają się brak takich informacji, należy się oficjalnie do, do przewoźnika zwracać. I im będziemy bardziej konsekwentni, im Państwo będą bardziej konsekwentni w informowaniu i właśnie w takim organizowaniu swojego, swoich postulatów, tym będzie to skuteczniejsze. Z mojego, z moich informacji, które, które właśnie próbowałem uzyskać na dzisiejsze spotkanie i o którą Pan już zwrócił uwagę, w, w chwili obecnej na linii numer jeden obowiązuje zamknięcie szlaku od Grodziska Mazowieckiego do Żyrardowa. Ja tamtędy nie jeszcze, nie mylę się, w ten, w ten sposób. Oczywiście to powoduje niesamowite utrudnienia w prowadzeniu ruchu i samej, samej podróży. Część, mam informację, że nie wiem, czy Państwo to potwierdzą i zauważyli to, że część pociągów kursuje w skróconej relacji od Grodziska zamiast Żyrardowa, czy do Grodziska, czy zamiast do samych Skierniewic. I nie wiem, czy to jest tylko jeden przewoźnik, Koleje Mazowieckie, czy jac-, jacyś inni. Niektóre pociągi już teraz były odwoływane i taki rozkład będzie do trzydziestego, będzie obowiązywał do trzydziestego pierwszego stycznia i od pierwszego lutego ulegnie, tak jak deklarowali, deklarowali mi moi rozmówcy, chociażby z Kolei Mazowieckich, ulegnie znacznej poprawie i od samej Warszawy Zachodniej do Skierniewic pociągi będą kursowały bez ograniczeń po obu torach, co jest bardzo ważne w przypadku układania tego rozkładu jazdy, więc żaden z tych zadeklarowanych pociągów od pierwszego lutego nie będzie odwołany. No niestety od dziewiątego marca, od, do, dobrze, od dziewiątego marca znowu wchodzimy na inny, znaczy inwestor wchodzi na, na inny odcinek modernizacyjny, Radziwiłłów, Żyrardów i także będzie można spodziewać się, spodziewać się kolejnych utrudnień. Z, z, z mojej strony chciałem jeszcze dodać, że oczywiście my Zarząd województwa problemy komunikacyjne, jeżeli chodzi o kolej, dostrzega od dawna ich i prowadzimy działania, aby temu przeciwdziałać. Chociażby w tym celu powstała Łódzka Kolej Aglomeracyjna, która w pierwszym etapie co prawda nie dotyczy Skierniewic, ale myślę, że jeżeli tutaj, w tym mieście, w tym powiecie powstała tak mobilna i silna grupa, która bardzo się interesuje tematyką połączeń, myślę, że Państwo także powinni zabiegać o to, aby w jak najwcześniejszej wersji projekt Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej także dotyczył tej części województwa. Od wiosny tego roku będą funkcjonowały połączenia w kierunku Sieradza i myślę, że musimy wspólnie działać w tym kierunku, aby wraz z bogaceniem się taboru i rozwojem całej spółki móc zwracać uwagę na problemy właśnie tej części województwa. Takie działania, jak Państwo prowadzą, oczywiście są skuteczne. To może nie są wielkie sprawy, które udaje się naprawić i niektóre są tylko krótkotrwałe i w dłuższej perspektywie ze względu na, na ten remont nie są możliwe, aby zostały wykonane w taki sposób, jak Państwo by to widzieli. Natomiast jeżeli Państwo zauważyli uruchomienie tej linii Łódź-Toruń, to także są długotrwałe, a przede wszystkim wytrwałe zabiegi osób, które nie miały połączenia na tej linii żadnego. I to też jest taki dowód na to, że jeżeli skutecznie się o to wnioskuje, to można taki efekt otrzymać. Ja ze swojej strony także próbuję te kwestie obserwować na bieżąco i mimo że one się zmieniają i bardzo wiele zależy od prowadzonego remontu oraz kwestii nieoczekiwanych. Jak ja w wielu rozmowach uzyskałem takie informacje, że sprawy, które nie wskazywały na to, że mogą sprawiać utrudnienia na tej linii albo zablokować kilka połączeń, o które wnioskują poszczególni przewoźnicy, spowodowały, że to było niemożliwe. Poszczególne, kiedy obserwowałem poszczególne zmiany rozkładu jazdy i deklaracje przewoźników wnioskujących liczbę połączeń, to w niektórych, w niektórych częściach one były uniemożliwione w pięćdziesięciu procentach w stosunku do wniosku liczby połączeń. To samo i analogicznie można powiedzieć o długości składu danych, danych pociągów. Jeżeli nie zapomniałem, to by było wszystko. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj podczas tego spotkania ustalili sobie kilka spraw kierunkowych. Jeżeli chcecie, aby nie tylko pojedynczo włącza, włączać się, włączać się w tę kwestię, to chciałbym, żebyście Państwo także zainteresowali na bieżąco oficjalnie Zarząd Województwa Łódzkiego, kierując pismo, w którym szczegółowo precyzujecie w danym momencie, w danym, w danym czasie i punkcie, w którym przeprowadzany jest remont, swoje wnioski i swoje potrzeby. Państwo wiedzą, że bodajże jest, nie chcę, nie chcę podawać błędnej cyfry, ale jest określony czas, kiedy przewoźnicy, a w ich imieniu Zgromadzenie Właścicieli wnioskuje o dany, o, o daną ilość połączeń, rodzaj tych połączeń i tak dalej. Te wszystkie Państwa wnioski, nasze wnioski musimy odpowiednio wcześnie formułować. Jest jeszcze jedna sprawa, którą także zauważyłem podczas rozmów z różnego rodzaju osobami, które współpracują z przewoźnikami czy z samymi przewoźnikami. To jest kwestia układania samego rozkładu jazdy. Zauważyłem, niestety ma, mam nadzieję, że tylko moje jest wrażenie, że jest zbyt duża dysproporcja, jeżeli chodzi o wpływ poszczególnych przewoźników na e, układanie rozkładu jazdy. Osobiście uważam, że przejazdy lokalne i regionalne mają, są, można powiedzieć, w jakiś sposób dyskryminowane w porównaniu z połączeniami na przykład międzynarodowymi. Jeżeli ktoś się interesował układaniem rozkładu jazdy, zaczynamy oczywiście od tych połączeń najdłuższych, natomiast te dla nas najważniejsze, które mają pasażerów codziennych lub kilku, którzy korzystają z połączenia kilka razy dziennie, te połączenia są układane na sam koniec i czasem przy dobrej woli przewoźnika, który chce zorganizować w taki, a nie inny sposób, w takiej czy innej częstotliwości swoje przewozy, czy w takiej czy innej długości swojego składu, jest niemożliwe ze względu na moment, w którym jest się uwzględniany w przewozach. Więc myślę, że takie dalej idące spostrzeżenie osób, które interesują się akurat tą kwestią przy okazji problemów z dojazdem ze Skierniewic, myślę, że także pozytywnie zadziała na te osoby, które, które bezpośrednio zajmują się konstruowaniem tych połączeń. Nie polecam górnolotnych haseł i pisania do najwyższych przedstawicieli państwa, tylko do tych, którzy bezpośrednio się tym zajmują. Uważam, że jest duża szansa, aby na tym etapie osiągnąć cele, które są możliwe. Uważam, że niektórych celów no, nie sposób osiągnąć ze względu na charakter i sam sposób rozpoczęcia tego remontu. Dziękuję i czekam na pytania.